Zobaczcie, co ja tutaj mam. Mam tutaj, tak, mam właśnie materac. Zabieram materac, materac jeden biorę, a ten właśnie taki pomarańczowy, a drugi biorę zielony. Tak, bo jedziemy nad morze, ponieważ przez całe wakacje jeszcze nie byliśmy nad morzem. A tutaj zobaczcie, mamy uszykowane właśnie do leżenia. To było kupione i jeszcze ani razu nie było użyte przez całe wakacje, bo nie było naprawdę okazji. 12:40, także wybieramy się trochę późno. No, ale mam nadzieję, że uda mi się poleżeć na materacu, na wodzie, <laughs> troszeczkę chociaż popływać, bo naprawdę nie mieliśmy takiej okazji, żeby wyjechać nad morze. W górach byliśmy w tym roku, widzicie, a nad morzem jeszcze nie byliśmy tego lata. Także to czasami tak to jest. Czasami tak to jest i ja tutaj już mam uszykowane ręczniki, torba plażowa. A tutaj zobaczcie, jak jest ładne niebo. Jest aż błękitne niebo. Dzisiaj mamy 30 stopni. Także postanowiliśmy, że wyruszamy nad morze. Tak. Jestem ciekawa zresztą jeszcze, jaka woda będzie, bo tego nie wiem. Czy będzie taka cieplejsza, czy zimniejsza. Chyba będzie chłodna, bo ogólnie już nocki są chłodne. No, także się pakujemy i sobie pojedziemy. Przyjechaliśmy nad morze, właśnie dojechaliśmy, dosyć wieje. Widzicie, fajny piaseczek jest. I idziemy, za chwilę będziemy na plaży. Już widzę morze, już widzę morze, piękne morze. Takie fajne morze. Piękny dzisiaj jest dzień w ogóle. Idealny dzień. Można się poopalać, zobaczcie, ale lazurowo dzisiaj. O, fajnie. Piękna woda dzisiaj. No trochę ludzi dzisiaj jest.
No i widzicie, już wyszłam z wody, bo już trochę zimno, ale zobaczcie, całe morze dzisiaj dla mnie. I jeszcze tam do góry lata sobie taki helikopter, pilnował mojego bezpieczeństwa. No fajnie dzisiaj, super. A aktualnie, tak jak widzicie, to jest odpływ. Patrzę, że się opaliłam. Słońca nie było, ja się opaliłam. Jak to możliwe, nie? 30 stopni? Aha. No ale woda słona, także... O, i zobaczcie, tak się opaliłam. A słońce tak za chmurami, powiem wam. No co zrobić? No dobrze, fajnie. Bardzo fajnie. Tylko że wyglądam jak wyglądam, no bo słona woda jest, to wiecie. Nigdy nie sprzyja dobrej fryzurze. <laughs> Co tam, Aaron, zrobiłeś? Wykopałeś dziurę? Aaron kopie dziurę.
Ale patrz, jaką
Aaron.
głęboką wykopałem, ale...
No, także jakbyście chcieli przyjechać tutaj do Belgii na wakacje, to zapraszamy. Widzicie, jakie piękne jest morze. Bardzo ładnie tutaj jest, fajnie. Osobiście wolałabym lazurowe, ale tutaj czasami jest takie lazurowe. Jak widzicie, jest odpływ, to tam dalej widać takie lazurowe, jakby to było. Ale ogólnie mi tutaj pasuje, bo jest takie szerokie, szeroka plaża jest. I każdy może znaleźć miejsce dla siebie. To jest właśnie fajne. Aaron kopie i kopie. <laughs> Gdzie ty się tam dokopiesz, Aaron? No to musisz uważać.
Do czarnej dziury.
Do czarnej dziury się dokopiesz? Aha. No, ja już się wykąpałam się i już będziemy pomału się zbierać, bo już jest wieczór.
Daj, daj, daj!
Także będziemy się pomału...
Ej, jeszcze na loda idziemy!
Ach, na loda jeszcze idziemy. Mówią, że jeszcze idziemy na loda. No dobra. A ja tutaj się objadałam. Takie creepy, takie chrupiące orzeszki o smaku papryki z Lidla. Bardzo dobre były. Także taka mała przekąska. No zobaczcie, tak wygląda, jak jest odpływ. Robi się nagle taka szeroka ta plaża. Taka wielka. No ale dzisiaj niestety zachodu słońca pięknego nie będzie. Takie chmurki są, widzę. No i jeszcze trzeba uważać, ponieważ teraz wychodzi dużo, dużo meduz, tak. Także muszę uważać, żeby na jakąś tam nie nadepnąć, chociaż teraz może tam już nie rażą tym prądem.
Ale zimna woda już teraz na wieczór. Że naprawdę, jeszcze taki falowany jest piasek, wiecie, jak się po tym chodzi, to tak trochę stopy bolą. Ale w sumie to też jest takie dobre ćwiczenie na przykład dla tych, co mają płaskostopie. To myślę, że to jest też takie dobre ćwiczenie, żeby sobie poprawić tą stopę. Widzicie? Tak tutaj wygląda. Tu są ślady, bo jakiś samochód tu przyjechał. No. A moi są tam. Tam są. Także tak wygląda plaża i morze w Belgii. O, i tutaj robią się takie przerwy z tymi wodami. O, zobaczcie, widzicie, ile tu jest meduz? A przed chwilą tu byłam we wodzie i widzicie, to wszystko odeszło. Jest meduza. Zobaczcie, ja tutaj stoję w tej wodzie. O. Widzicie, jest taka przerwa od morza, ale i tak tutaj jest głęboko. Także no idę, ale muszę patrzeć, czy nie ma tutaj meduzy, bo tu się robi głęboko. No. Ale idę jeszcze wam pokażę to morze, żebyście też usłyszeli to morze. Nasze belgijskie piękne morze. Ale fajnie. Napiszcie mi, jak wam podoba się, napiszcie mi, jak wam podoba się te morze belgijskie. No lazurowe to nie jest morze, to faktycznie. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No i ja tak wyglądam, jak wyglądam, bo mi Aurelia wzięła, wiecie, gumkę mi wzięła. Bo chciała bardzo do włosów sobie wziąć. Także mówię, no dobra, masz. Bo przyszła tutaj się kąpać, tak na chwilę, ale stwierdziła, że ucieka, bo widziała meduzy.
Ślicznie, ja kocham morze, każde morze kocham. Uwielbiam ten szum tych fal, to ryzyko takie czuć. <laughs> No i dzisiaj, tak jak widzieliście, to tam pływałam, ale za daleko się nie zadawałam. No bo jednak po co ryzykować, nie? Umiem pływać, ale specjalistą to nie jestem. Ale jeżeli chodzi o wodę, a już jest wrzesień, to powiem Wam, że przyjemna woda jest, bardzo, bardzo ciepła. No, w końcu udało mi się zaliczyć to morze. Chociaż we wakacje, w środku wakacji nie byliśmy, no to chociaż przynajmniej w tym wrześniu. Także bardzo się cieszę, że odwiedziłam morze. A wy byliście nad morzem czy w górach? Dajcie mi znać. I też jak lubicie pływać? Lubicie pływać na materacu? Bo ja akurat lubię. Lubię tak, kiedy tak się bujam, wiecie, na tych falach wszystkich, tak fajnie. Idę, idę, bo czekają na mnie. A jak przyjadę do domu, to będę musiała wziąć taką porządną kąpiel, bo jestem cała słona, a włosy to w ogóle tak jakby były z drutu, wiecie? Takie są szorstkie, bo ta woda jest taka ze solą, także nieprzyjemne. Trzeba się wykąpać całemu. No i znowu będę musiała myć włosy, bo ja dzisiaj rano myłam włosy i nawet nie wiedziałam, że pojedziemy nad to morze, bo to było takie, no takie spontaniczne. Niby chcieliśmy, nie chcieliśmy i... O, i widzicie, i znowu wchodzę do wody. I już kończy się dzień, kończy się morze. Jutro poniedziałek, dzieci do szkoły. No, ale wielka to mewa, ja się kręcę. Aurelia już siedzi uszykowana. Chyba są głodne, mi się wydaje. Albo może o czymś rozmawiają. <laughs> Aaron się wygłupia. Jeszcze raz. <laughs> Akrobata się znalazł. Zobaczcie, jaki akrobata.
Ja to tak serio potrafię.
Hopa. <laughs> O. Tutaj, Aron, teraz w tą stronę.
Co?
No teraz.
Co?
O. Galoty rzucić i tyle, nie? I pasuje. <laughs>
No pasuje jak to tak.
No. <laughs> Super, no fajnie. Wygłupia się. No i żegnamy się z tym morzem, żegnamy się.
Ale wielki też.
I nie wiemy teraz, kiedy znowu przyjedziemy. Ale tutaj idę po teraz w takim piasku, także ciężko się tutaj idzie.
Legendarny. No a jest.
Ale daję radę. <laughs> Patrzcie, tutaj jest taka roślinka i tutaj są jeszcze te muszelki. Zobaczcie, widzicie? <laughs> Muszelki ślimaka. Powiem Wam, że udało nam się dzisiaj z tą pogodą, dlatego że w Belgii to też często jest tak, że odpada, wychodzi słońce i tak wiecie, na przemian. Także żeby tutaj trafić taką dobrą pogodę, to też ostatnio było trudno. No i widzicie, tutaj można sobie wynająć apartament i tak chyba kiedyś wiecie co zrobię, że sobie wynajmę po prostu na jedną albo na dwie nocki i przyjadę sobie na spokojnie. No i wtedy może uchwycę też dla Was jakiś fajny zachód słońca albo wschód słońca. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Takie roślinki. Powiem Wam, że ja dzisiaj nie zapłaciłam za parkometr, bo dzisiaj jest niedziela. Mam nadzieję, że było bezpłatne. Tak, niektórzy mieli bilety, niektórzy nie. A mi się już tak śpieszyło do tego morza, że mówię, ach, nie płacę. Idę już sobie. <laughs> Oby nie było mandatu. Moi już tam z przodu. Muszę ich dogonić, bo ten piasek im tak spowalniał. A teraz mamy tutaj ładny chodnik, to można przyspieszyć. Tylko gdzie ten nasz samochód? Czy on stał tutaj po prawej, czy po lewej? Ale jak tu idą na lewo, no to chyba gdzieś tam. Mam nadzieję, że trafimy.
Nie,
Bo nie chce mi się już chodzić. Powiem Wam, że wykończyła mnie ta woda. O, z konikiem ktoś tutaj jedzie.
potrzebujesz dwie te od drewna.
O.
To takie
I tak tutaj wyglądają te bloki na wynajem.
gąbki czy takie małe, żeby dopełnić. Zamówiłam dwie domki, 10 drewna.
Też tam są, o, Tekop, widzicie?
Jeden węgiel potrzebuję.
Tekop można kupić.
Do tego 10 masz
Można kupić apartament.
parę jabłek.
I tak, daję do ognia.
A tutaj mamy miejsce do ładowania samochodów elektrycznych. Tutaj jeden się ładuje, widzę.
Do ognia dwa małe stopy i tak.
Podobało się Wam, dzieci?
Tak. Tak.
Fajnie, fajnie było?
No.
Aha. Woda była ok?
Tak, no.
No to super.
Chyba tak.
Ty chcesz loda, no to ja jestem ciekawa, czy będzie mój ulubiony lód, czyli jaki?
Kawowy lub pistacjowy.
Kawowy, to się zgadza. A ewentualnie jak nie będzie kawowego, to wezmę jaki?
Pistacjowy.
Nie, to wezmę wtedy ten karmelowy. Tak?
Karmelowy?
Tak.
Od kiedy ty jesz karmel?
No, ale karmel solony. Solony.
Co?
No, co? No lubię.
Zawsze jak miałam zamrażarce karmelowe lody, to nigdy ich nie jadłaś.
A karmelowe lubię, ale jeżeli mam do wyboru na przykład, zobacz to, jakie tutaj są te, jakie roślinki. Ale zawsze jeśli mam do wyboru na przykład kawa lub karmel, no to wybiorę kawę, a jeżeli nie ma kawy, to wybiorę wtedy karmel.
Nie, ogólnie kawa jest dobra, ale kawowe lody nie.
A ja lubię wszystko, co związane z kawą. Kawowe cukierki, kawa, kawowe lody, pychotka, niam, niam, niam.
Nie wszystko. Nie, kawowe cukierki są strasznie gorzkie.
Gorzkie kawowe cukierki?
No, ja zawsze jak je jem, to strasznie, strasznie gorzkie.
Czyli ogólnie to też lubisz jeszcze lody te guma balonowa, nie?
Tak, lubię smerfowe lody.
To chyba te to lody wszystkie dzieci chyba raczej.
Smerfowy, Psi Patrol.
Psi Patrol.
No, ja lubię lody, które są związane z bajką. Jak smerfowe lody albo Psi Patrol. One mają smak tej takiej gumy balonowej zawsze. Są niebieskie lub różowe.
Aha. Aha. Jak ty? Ale ja czuję, że mam ten piasek na czole. Też masz piasek na czole?
Dzisiaj mam krzywkę.
<laughs>
Nie, nie mam piasku na czole.
To ja wiem, że masz grzywkę, ale ja mam tutaj na czole normalnie.
Ja mam na twarzy. Ja mam na twarzy piasek. Tutaj po bokach mam.
No aha, po bokach.
Mhm.
<laughs> To można teraz to tak potraktować jako taki peeling. Możemy sobie zrobić peeling. Peeling na sucho.
Coś niefajnie.
<laughs> Coś niemiło?
Coś obleśnie.
<laughs> Zobaczcie, tutaj wam pokażę, bo jest Tekop, widzicie? Tu Tekop i też można kupić i w sumie fajne takie nietypowe okna są. Chociaż to jest na parterze, nie? Ale powiedzmy sobie szczerze, że przecież ktoś, kto przyjeżdża na wakacje, to nie siedzi w domu cały czas, tylko idzie na to morze. Ale całkiem ładnie wygląda. Na tym parterze takie okrągłe okienka fajne są. A tak w ogóle chciałam powiedzieć, że Aurelia sobie od niedawna zrobiła grzywkę.
Mhm.
Nie.
No.
Grzywkę sobie zrobiła i powiedz, jak się czujesz?
Dobrze. Dobrze się czuję w grzywce.
No, a najlepsze to jest to, że słuchajcie, że zrobiła sama.
I... O.
Tak, taka była odważna dziewczynka po mamie. Bo to moja kochana po mamie, tak, taka odważna.
Zawsze robiłam sama fryzury jakieś. Obcinałam sobie włosy za.
No, kto wie, może fryzjerką zostaniesz, co?
Może.
No więc właśnie. Ale zobaczcie, ile tutaj jest bloków. Tu są bloki, tu są bloki, wszędzie są bloki. Apartamenty, wszędzie są bloki, widzicie? Wszędzie, wszędzie. Także jakbyście szukali miejscówki jakiejś nad morzem tutaj w Belgii, to myślę, że z pewnością znajdziecie jakąś fajną miejscówkę, żeby coś wynająć. Prawda, Aurelka?
No.
<laughs> No i tutaj idziemy na taki słynny deptak i tutaj też są bloki, widzicie? Apartamenty. O, zobaczcie, tutaj akurat trafiliśmy na takie wystawy samochodowe.
Nie graj.
Na wystawy samochodowe trafiliśmy i tutaj są różne, różne samochody. Takie ciekawe. Aron, chodź, będziesz mi mówił, jakie tutaj to są samochody, bo ja nie wiem. Te po lewej to są za samochody Porsche? Aron. Aha, czyli tu mamy po lewej Porsche 895. Tak wyglądają. Czerwony, pomarańczowy. Aron, a ten tutaj co to jest? Aha, Mustang, tak? Mustang. Tak pisze Mustang. No. Ten jaki fajny. O, BMW stare. <laughs> Takie stare BMW fajne.
Czekaj.
I Ford taki super fajny, stary, no. Ekstra. Ale fajna kierownica. A zobacz, tutaj jaki jest pomarańczowy fajny.
O, pardon.
Ten Porsche jest fajny. Wow, cóż za klasyk. Cóż za klasyk. Zobacz do środka. Gdzieś możesz zobaczyć. Taki klasyk.
Ham.
Fajny. No jest zainteresowanie. Zobaczcie, ile ludzi w ogóle tutaj jest. A tutaj jaki czerwony, zobacz, Aurelia.
Czekaj.
Jaki czerwony, wow. Też fajny. Tutaj taki biały. Belgijski. Fajna walizka, taka stara. Ale środeczek czerwony. Wow, kierownica fajna. I środek jest super. Bardzo ładny. Podoba ci się, Aurelia?
Mhm.
Zobacz, jakie paski, nie?
No.
<laughs> Maska na paski. Wow.
A który Ci się podoba tak najbardziej?
Najbardziej mi się podoba ten.
Ten tutaj, aha, czyli Ford Mustang. No tak. O, kolejny jedzie, jakiś czerwony. <laughs> Fajny, zlot Porsche.
Dobra, idziemy na lody.
Ale dzisiaj tutaj ludzi jak nigdy, powiem Wam, ale to dlatego właśnie, że jest ten zlot tych Porsche, tych wszystkich samochodów. Przeważnie nie ma tyle ludzi tutaj. A dzisiaj proszę. Także możecie popatrzeć, macie tą okazję, żeby zobaczyć fajne samochody. O wow, ten też jest fajny, 887, czerwony.
Ale Mercedes jest.
Tutaj też jakiś fajny, bordowy. O, ten świetny, nie? Ten czerwony, zobacz.
Ten tutaj jest fajny.
Ten jest fajny? Aha, to jest Ford Mustang. O, też ładny. Zobacz tutaj, jakie są nowsze, Aurelia.
Ciocia, chodź, bo muszę zrobić te zdjęcie tym Mercedesa.
Aha, Mercedesa.
Mi się najbardziej podoba tutaj ten Mercedes teraz.
To jest fajny, no, Mercedes. Bardzo ładny. Tu zobaczcie, jest Ferrari. Takie czerwone. Classic. Wow. A zobaczcie, to jest nawet na sprzedaż. 129 tysięcy euro, 950. I tutaj takie Ferrari. Fajne. Lubię takie stare samochody. Także ludzi dzisiaj jest naprawdę dużo, jak nigdy. Widzicie, co to samochody robią. A co to jest za marka, Ada? Aston Martin. Aston Martin. Taki samochód.
Mama, idziemy już na loda?
Tak, idziemy, idziemy. Fajnie. A tam jest Leopold. Figura Leopolda. Jeszcze helikopter zobaczyliśmy po drodze.
To poczekaj, mama, bo mi się włącza, więc...
To ja ci nagram, Maros. No, super. Fajnie. Ekstra. O, tutaj lepiej widać, no, ten helikopter. Ładnie, bardzo ładnie się prezentuje.
A tutaj pan gra na fortepianie lub też na pianinie. No fajnie jest przyjechać tak właśnie nad morze, bo nigdy nie wiesz, co cię spotka. Czy jakiś koncert, czy jakieś wydarzenie, także bardzo ciekawe jest, fajnie. A zobaczcie tutaj jaki samochód stary, wow. No mi osobiście podobają się takie stare samochody, także fajne. Tu mamy jeszcze wystawę BMW. O, ten kosztuje 44 tysiące euro. No można kupować, jak są wystawione plakietki. BMW zielony, też fajny. Fajny kolorek.
Aha, to jest BMW, to nie...
Tak, BMW Aaron. Zobaczcie tutaj.
Ten sam miał.
Tu są te. Jak to się nazywa, Aaron, ten samochód? A, Land Rover, ale on jest wielki, nie? Taki duży. Wysoki ten samochód. Bardzo wysokie te samochody. On jest wyższy ode mnie. Widzisz? Mhm. Taki wysoki samochód. Po drodze jeszcze widzimy Volvo, Automobila, takie Volvo. I tu jakiś fajny trabancik stary. <laughs> No i widzicie, tak sobie tutaj ludzie jeżdżą, chodzą.
I właśnie chodzi o taki
Tutaj też jest jakiś sklepik, można coś kupić, na przykład jakieś dmuchawce. Jakieś takie dmuchawce, różne takie rzeczy, o parasolki, polary. A tutaj mamy po lewej stronie jest morze. O, jaki ten krokodyl dmuchany. Klapeczki można kupić, krzesełka. Tutaj też są parkingi, także widzicie tak bardzo blisko tego morza te parkingi. O, widzicie, tutaj jest kolejne mieszkanie Tekop, czyli na sprzedaż. O, na sprzedaż i tak to wygląda tutaj w Belgii, że takie tekturowe informacje wystawiają, także można kupić. Także jeżeli chcecie, to warto, ten kto ma ochotę, ma trochę gruby portfel, to warto zainwestować, bo to jest naprawdę naprzeciwko już jest morze, także no, warto przyjechać, inwestować, robić interes życia. I jak dzieci, smakuje wam? A teraz wzięłaś waniliowego z maszyny, nie?
Mhm.
Dobry? A ty, Aaron, pokaż, co tutaj masz.
Szejka.
Szejka, tak? Masz. Dobry jest?
Mhm.
No to fajnie. Tutaj taka papuga fajna. <laughs> Patrzcie, jak tutaj jest wystawione sianem fajnie. Taka dekoracja. Fajnie wygląda. Taka imprezka jakaś to jest, nie? Aha.
Tutaj była taka impreza, bo
A mama...
w sprawie jakiegoś filmu, tak?
No, a wiesz, mamo, że co? A wiesz co, mama?
Aha. Co? Ja już będę się z Wami żegnała tym fajnym, fantastycznym dniem. Mam nadzieję, że Wasz też był bardzo fajny. Jeżeli spodobał Wam się mój odcinek, mój kanał, to zostawiajcie subskrypcję, wlatujcie do mnie, zostawcie też łapkę w górę, komentujcie i do następnego. Pozdrawiam, Polka na emigracji.